Szyszka. Nasz przysmak, który robimy na Boże Narodzenie i zrobimy go też na lato, bo nasi klienci się domagają, żeby był dostępny całym rokiem. Więc od razu zrobimy filmik, żebyście zobaczyli, jak go robimy. Przyprawy, błonnik, mięso na produkcji. Wędlina zwana szyszką, to kompletnie coś innego. My to często robimy na Boże Narodzenie. Takie bardziej coś takiego, coś innego. To jest farsz nadziany w siatkę do wędzonek. Także to teraz idzie, wszystko trafi do suszenia, do wędzenia. Ale więcej zobaczycie na całym filmie na kanał Żbikowski Skrwilno na YouTube. Zapraszam oczywiście na sklep mięsny.com. Wszystkiego smacznego. Cześć! A tak wygląda po. Resztę zobaczycie na całym filmie.